Chłopak, który brutalnie kopnął kota, wylądował na rok w więzieniu. Tak orzekł sąd. Dzisiaj chciałbym się na chwilę zatrzymać i poruszyć troszeczkę inny temat niż zwykle, taki bardziej, można powiedzieć, trochę humanitarny i porozmawiać o tym, jak to faktycznie wygląda i czy to jest ok, że chłopak, który w jakiś sposób znęcał się nad kotem, czy zrobił to jednorazowo, trafił do więzienia, a inne osoby, które w pośredni sposób na co dzień przyczyniają się do krzywdy zwierząt, nie ponoszą żadnych konsekwencji, a właściwie można powiedzieć, że brutalnie potraktowali tego chłopaka. Cała sytuacja oczywiście obiła się dosyć sporym echem w internecie, jeżeli chodzi o to zdarzenie, kiedy młody chłopak, wychodząc chyba ze sklepu, z tego co pamiętam, bardzo mocno kopnął kota, no i ten kot doznał sporego uszczerbku na zdrowiu. Sytuacja trafiła do prokuratury, no i finalnie sąd orzekł, że chłopak zasługuje na rok więzienia. Pod postami w internecie, które dotyczyły tego zdarzenia, wylał się oczywiście nieprawdopodobny hejt na tego chłopaka. Ludzie go po prostu zorali z ziemią, dosłownie, dosłownie. Nie zostawili na nim suchej nitki. Chciałbym się dzisiaj właśnie przyjrzeć, czy ten tok myślenia jest ok. Bo zwróćcie uwagę na jedną rzecz. W Polsce przykładowo za znęcanie się nad zwierzętami, mówimy tu oczywiście o zwierzętach typu pies, kot, może koń i tak dalej, są wysokie kary, między innymi właśnie pozbawienie wolności. Czyli jeżeli traktujesz takie zwierzę nie tak jak powinieneś, no to możesz trafić za to do więzienia. I wszystko by było ok, gdyby nie ogromna hipokryzja w tym wszystkim, bo widzicie, dlaczego tysiące ludzi wyżyło się na chłopaku w komentarzach za to, co zrobił, skoro na dobrą sprawę jakby tak spojrzeć obiektywnie, wcale nikt nie jest lepszy od niego, bo to, że czegoś nie robicie bezpośrednio, to nie znaczy, że pośrednio się do tego nie przyczyniacie. I wiecie, w tych komentarzach praktycznie wszystkie osoby, które obrażały chłopaka i uważały, że zasługuje nawet na więcej niż rok więzienia, większość z tych ludzi po prostu każdego dnia zjada mięso. Mięso skóry, rybę, krowę, świnię. W innych krajach oczywiście różne inne zwierzęta, ale w naszym kraju głównie się opieramy na tym. Jest też oczywiście sarnina, można zjeść królika i wiele innych dzikich zwierząt. Tutaj nikt nie widzi problemu. Bardzo często można też nawet znaleźć bardzo niepochlebne komentarze na profilach, które dotyczą myśliwstwa. Myśliwi, pokazując zdjęcie martwych zwierząt, bardzo mocno też obrywają od widzów. I znowu mi się w głowie zawsze to pojawia, czy ci ludzie, którzy piszą te komentarze, to są wegetarianie, czy też weganie? Zazwyczaj jednak tak nie jest. I to są ludzie, którzy normalnie jedzą mięso. I zobacz, to jest trochę takie dziwne, bo zjadasz to mięso każdego dnia, podajesz je swojemu dziecku. Nie widzisz w tym nic dziwnego, nie widzisz w tym absolutnie nic złego, uważasz, że to jest normalne.
Ale nie widzisz, że za zasłoną również dzieje się coś złego? I czy ten kopnięty kot, czy pies, czy jakiekolwiek inne zwierzę, które jest przez człowieka źle traktowane, czym ono się różni od świni, która jest torturowana i mordowana gdzieś w rzeźni? Albo czym to się różni od krowy, która jest wykorzystywana na co dzień, finalnie zostaje i tak zabita, przeznaczona na mięso czy też skórę? Czym to się różni od tego, kiedy krowie zabierany jest cielak, czyli jej dziecko, a krowa w tym swoim cierpieniu i smutku musi produkować mleko, żeby zaspokoić nasze potrzeby? Z cielakiem różnie bywa, nie wiadomo, co się z nim dzieje. Oczywiście jemy też cielęcinę, czyli można powiedzieć mięso z dziecka. Wszystko jest ok, bo to nie jest człowiek. Tylko zastanawiam się, co by ludzie powiedzieli, gdybyśmy na przykład jedli szczeniaczki albo małe kocięta. Czym się szczeniak lub mały kotek różni od małej krówki, małej świnki, kurczaczka, ryby? Bo ja tego nie rozumiem. Dla mnie to jest jedno i to samo. Nie ma lepszych i gorszych zwierząt. Wszystkie zwierzęta na świecie, jakiekolwiek by nie istniały, zasługują na taki sam szacunek. Tak samo krowa zasługuje na szacunek jak pies, jak kot, tak samo świnia zasługuje na szacunek jak pies czy kot. Te zwierzęta niczym się od siebie nie różnią. Zupełnie nie. Więc dlaczego dajemy sobie pozwolenie na to, żeby jedne zwierzęta torturować, zabijać, zjadać, a nie pozwalamy i linczujemy wręcz ludzi za to, bo ktoś kopnął kota? Ja nie popieram oczywiście tego, co się stało. Uważam, że żadnych zwierząt nie należy krzywdzić i ten człowiek oczywiście nie powinien w ogóle był się tak zachować. Tyle, że większość ludzi wcale się od tego człowieka nie różni. Tyle jedynie, że nie krzywdzi tych zwierząt bezpośrednio, nie bierze noża i nie pozbawia życia po prostu jakiejś krówki czy, czy świnki. Nie robią tego na własną rękę, ale ktoś robi to w ich imieniu i czy to zmienia postać rzeczy? Czy nagle jesteśmy wybieleni z tego powodu? Nasze rączki są czyste? Nie, one są dokładnie tak samo zakrwawione jak rzeźnika, który to zrobił i on to zrobił dla nas. Dla ciebie. Jeżeli masz mięso na talerzu, on to zrobił dla ciebie, w twoim imieniu. Czyli tak samo odpowiadasz za to, co się wydarzyło, jak rzeźnik, który to zrobił, jak właściciel firmy, który się tym zajmuje. Przesłaniem tego filmu jest to, żeby się nad tym po prostu zastanowić i spojrzeć prawdzie w oczy. Spojrzeć za kulisy. Obejrzcie sobie parę filmów, jak wygląda sytuacja w rzeźni. Często widzę masę komentarzy negatywnych pod filmikami, gdzie krowa czy świnia jest wielokrotnie uderzana tym pistoletem, który teoretycznie mają pozbawić życia, ale czasami coś nie wychodzi. Czasami widzę mega dużo hejtu pod filmikami, gdzie, nie wiem, rzeźnik kopie czy wyżywa się na krowie czy świni. Ludzie mają z tym ogromny problem, a jednocześnie zjadają te zwierzęta.
To wyparcie jest tak ogromne, że czasami mnie przeraża. Bo jeżeli już faktycznie jesz mięso, spożywasz produkty pochodzenia zwierzęcego, to przyjmij na klatę, że tak samo przyczyniasz się do krzywdy tych zwierząt, jak ten gość, który kopnął kota. A nawet bardziej, bo ten gość kopnął kota, prawdopodobnie nie robi tego zbyt często, a nawet gdyby, to ten kot nie zginął. Większość kotów, która zostanie uderzona, potrącona czy kopnięta, otrzepie się i pójdzie dalej. Ale pomyśl sobie tak, ile do tej pory w ciągu całego swojego życia pozbawiłeś życia zwierząt? Jak wiele zwierząt zginęło, żebyś ty mógł mieć co jeść? I jak wiele zwierząt jeszcze zginie, żebyś ty mógł zaspokoić swoje potrzeby, swój apetyt, swoją ochotę na steka, na hamburgera lub cokolwiek innego. Jak wiele zwierząt jeszcze zginie? Bo chcesz. Nie bo musisz. Bo żyjemy w takim świecie, że mamy naprawdę ogromny dostęp do jedzenia. Wszelkiego rodzaju. Jest go mnóstwo. I to tylko od nas zależy, co jemy. Także zawsze musisz podjąć decyzję finalnie, czy kochasz zwierzęta, czy kochasz je wybiórczo. Czy kochasz tylko pieski i kotki, a resztę już nie. Bo ja znam wielu ludzi, którzy jedzą mięso i twierdzą, że oni kochają zwierzęta. Ja się pytam, to jak, jak je kochasz, skoro je zabijasz pośrednio? Jak je kochasz, skoro je zjadasz? Co czyni jedno zwierzę lepsze od drugiego? Co zmienia fakt, że psu czy kotu należy się szacunek, a krowie już nie? Te zwierzęta tak samo cierpią. Te zwierzęta też mają uczucia. Te zwierzęta też mają relacje ze swoimi dziećmi. I nic nie tłumaczy tego, co robią ludzie. Nic. Inna sytuacja by była, kiedy byśmy umierali z głodu, nie byłoby co jeść, wtedy liczy się przetrwanie. W dawnych latach, kiedy nie było takiego postępu cywilizacji, jak jest dzisiaj i faktycznie ludzie po prostu jedli to, co mieli i polowali, to zupełnie wygląda inaczej, tak jak w naturze. Ale my chcemy być humanitarni, chcemy być uważani za rasę inteligentną, chcemy kochać zwierzęta, ale robimy totalnie co innego. Dziś mamy wybór. Naprawdę, bo, bo dziś jedzenie mięsa lub niejedzenie jest tylko i wyłącznie wyborem, bo mamy dostęp do wszystkiego. To już nie jest przymus, że musisz jeść, żeby przetrwać. Mało tego, że to pogarsza twoje zdrowie, to jeszcze niszczy komuś życie, jakiejś istocie. Sprawiasz, że ktoś cierpi. Przemyśl to sobie.